dziesięć kompetencji, których musisz się nauczyć, żeby zarabiać w internecie. Z tej strony Mirosław Skwarek i w tym odcinku opowiem Ci o takich dziesięciu konkretnych kompetencjach, na które musisz postawić, żeby przechodzić dziesięć, sto tysięcy, pięćset tysięcy, milion złotych z internetu, ze sprzedaży internetowej. Sprzedaż internetowa, zarabianie na kursach, e-bookach, na swojej wiedzy, prowadzenie szkoleń przez internet jest wymarzonym sposobem zarabiania na życie. Możesz to robić z laptopa, podróżować, być w każdym miejscu na świecie, możesz sobie mieszkać w Hiszpanii, nie musisz być w Polsce, nic nie wysyłasz. Masz po prostu czyste pieniądze, dziewięćdziesiąt procent tego wszystkiego idzie do Ciebie, poza oczywiście podatkami. No i dla wielu jest to coś, co jest takim niesamowitym marzeniem, dla mnie też było i udało mi się to zrealizować. I przychodzi do mnie mnóstwo osób, mnóstwo klientów, czy w Akademii Social Media, czy w naszych coachingach z A I, które właśnie: Mirko, bym chciał tak jak Ty, chcę robić biznes w internecie. No i problem jest taki, że wiele z tych osób jakby nie wie, jakich kompetencji musi się nauczyć. To nie jest coś, co dostajesz gratis, że bierzesz sobie telefon i stajesz się gwiazdą i zarabiasz miliony w internecie, bo musisz, ja tutaj sobie wypisałem co najmniej takich dziesięć kompetencji, na które warto postawić. Najprościej mówiąc, każdy z nas, znaczy każdy z nas, wiele osób, chyba trzydzieści procent w Polsce skończyło studia wśród mężczyzn, pięćdziesiąt procent to są kobiety po studiach, więc większość z nas skończyło studia na wyższych uczelniach i tam uczyliśmy się, nawet dzisiaj myślałem tutaj o córce, która uczy się, jest na studiach i tak sobie pomyślałem, że gdyby nauczyła się tam copywritingu, gdyby uczono takich rzeczy, które naprawdę przynoszą później fajne wyniki finansowe, a nie ma na przykład szkoły copywritingu, która jest kluczowa, jeżeli chodzi o zarabianie w internecie. Więc najprościej mówiąc, prawdopodobnie nauczyłeś się, tak jak na studiach miałeś różne tam powiedzmy obszary wiedzy, filozofia, psychologia, logika, plus te wszystkie jakby można powiedzieć w cudzysłowie zawodowe, konkretne pod Twój zawód przedmioty. I tutaj chodzi o to samo, że jak chcesz wejść na tą uczelnię wyższych pieniędzy z internetu, to musisz tych dziesięciu kompetencji się nauczyć. Nie zrobisz tego też w tydzień, ale chodzi o to, żeby się tego uczyć, osłuchiwać, kupować książki, kursy. I teraz dostaniesz ode mnie taką ściągawkę, na jakie te zakresy trzeba postawić w mojej opinii po piętnastu latach doświadczenia. Czyli pierwsza kwestia to jest praca z komputerem. Wiele osób pcha się do internetu, a nie jest w stanie znaleźć schowka w internecie, więc podstawy, naprawdę, to nie chodzi mi tu o to, żeby kogoś obrażać, ale ludzie chcą wchodzić na Mount Everest, a nie potrafią raczkować. Czyli chodzi o to, że jeżeli nie masz podstaw komputera, sam, sam zakup komputera, na którym będziesz pracował, bo dużo się da zrobić na telefonie, ale wiele rzeczy, napisanie czegokolwiek w jakiejś dłuższej oferty czy mailingu, to wszystko robisz sobie na, na laptopie. I wiele osób jakby nie ma tej świadomości, co musi kupić, jakie musi, jaki musi kupić sprzęt, jaki musi być komputer i tak dalej, żeby w ogóle podstawy jakieś, nie wiem, montażu wideo i tak dalej. Więc praca z komputerem czasami to są podstawy w ogóle pracy z komputerem typu, że klientka ma duży problem, bo nie wie, jak ściągnąć albo wgrać na przykład plik na Google Dysk, takie podstawy podstaw, więc nie wstydź się tego, rób to krok po kroku, jest to wszystko do nauczenia, ale musisz, nie możesz tego lekceważyć, że te podstawy pracy z komputerem i tutaj się głównie siedzi przy laptopie i przy telefonie, poza oczywiście chodzeniem po plaży i piciem drinków na wyspach, bo tak wygląda jakby z boku ta praca. Więc jest to dużo pracy przy laptopie i też musisz jakby lubić ten styl życia, więc jeżeli ktoś, nie wiem, dwadzieścia lat spędził jako leśniczy w lesie, bo kocha las, no to raczej też będzie mu trudno zrobić biznes internetowy, bo tu się pracuje przy laptopie. Wszystko się robi przez laptopa i jak chcesz duże pieniądze z internetu, no musisz jakby zaakceptować to, że to się wszystko zmieni, chyba że będziesz miał od tego ludzi, ale uważam, że najpierw sam musisz rozumieć pewne rzeczy, żeby później zacząć to delegować. Więc praca z komputerem, podstawy dla niektórych obsługi komputera. Naprawdę, pisanie w Wordzie, żeby pisać e-booka, książkę, plan kursu, musisz szybko się nauczyć pisać, więc szybkie pisanie i szybkie czytanie. Druga rzecz, podstawy nagrywania wideo, oświetlenie, znaczenie światła, jak trzymać telefon, co to jest ujęcie, takie podstawowe rzeczy, podstawowe wycięcie pomyłek gdzieś tam z środka, z końca. Jak najważniejsze w nagrywaniu wideo jest oświetlenie, stworzenie swojego studia, czy kamera ma być na wysokości wzroku, czy poniżej, czy na górze. Wiele osób takie proste rzeczy, jak idzie z telefonem i drży ci ręka, albo kobiety często, sorry, ale chyba tak często jest, że na przykład gdzieś tam najpierw dzwonią, tutaj mają jakiś puder i później nagrywają sobie tak, jakby to robiono przez pończochę. Więc podstawowe rzeczy, poznanie swojego aparatu w telefonie, podstawowe funkcje montażu, więc naucz się nagrywać, kurs o nagrywaniu, montowaniu rolek i tak dalej. Trzecia rzecz to są wystąpienia publiczne. Budując wizerunek w internecie, w social mediach, będziesz cały czas występował publicznie. Ja teraz mówię do kamery, czy będziesz prowadził live, webinar, to tak naprawdę cały czas mamy, cały czas mamy wystąpienia publiczne. Więc kwestie związane z dykcją, mowa ciała, ułożenie rąk, stylista, to jak będziesz wyglądał. Wiele osób, widziałem wiele genialnych osób, które mają potężną wiedzę, ale przegrywają z innymi tylko dlatego, że mają słabą dykcję, nie potrafią się ubrać. Na prosty przykład. Jeżeli nagrywasz wideo, to im masz prostsze ubranie, nie masz kwiaty, kropki i tak dalej, to ludzie się skupiają na tym, co mówisz, dlatego ja używam przeważnie białych albo czarnych polówek, bo gdzieś tam jest kawałek tego tutaj kołnierzyka, więc trochę to wygląda delikatnie, elegancko, ale nie nagrywam, że mam, nie wiem, szary garnitur, szare, nie wiem, pomarańczowe spodnie, koszulę w kratę, jeszcze do tego mucha i coś tam jeszcze, bo ludzie zamiast mnie słuchać, będą podchodzili do tego, że jak robisz cokolwiek, tak robisz wszystko, więc jak tu masz taki bałagan, to jak zaczniemy współpracę, to ciekawe, co się będzie działo. Więc wystąpienia publiczne, dykcja, opanowanie, trema, co zrobić z rękoma, jak się prezentować, jakie są podstawowe gesty, nauczenie się tego, ćwiczenie przed lustrem, później będziesz prowadził webinary, szkolenia. Więc te wszystkie rzeczy musimy opanować, czyli jakby kolejny przedmiot, kolejne książki, kursy, wystąpienia publiczne, dykcja, jak mówić, żeby nas słuchano. Czwarta rzecz, od, od niej chciałem zacząć, czyli czwarty obszar, uważam, że najważniejszy, copywriting. Copywriting, perswazyjne pisanie. Ucz się od amerykańskich copywriterów, John Carlton, David Ogilvy, wszystkie te książki, Schwab, szukaj sobie na Amazonie, copywriting, Dan Kennedy. To są y, nauczyciele copywritingu, Joe Vitale, y, którzy nauczą Cię, w jaki sposób pisać, żeby ludzie kupowali wszystko, co robisz. Nawet teraz, jak ja mówię do Ciebie, to muszę Ci coś sprzedać. Muszę sprzedać Ci to, żebyś obejrzał to wideo do końca, czyli muszę być przekonywujący, muszę umieć używać perswazji, ona musi być wtopiona w to, co mówię, y, dlatego że nie ma czasu się zastanawiać, jaką technikę teraz zastosuję, więc uczysz się copywritingu, uczysz się pisania, przepisujesz sobie oferty, czytasz książki na temat copywritingu, wszystko, cokolwiek będziesz pisał, plan webinaru, prezentacja, opis, oferta produktu, mailing, wszystko będziesz pisał ręcznie, nie z użyciem sztucznej inteligencji, dlatego że jak nie umiesz napisać tekstu, to jak napisze Ci coś sztuczna inteligencja, to nie będziesz wiedział, czy to jest dobrze napisane. Więc ucz się copywritingu, N L P, perswazja, wywierania wpływu, to są jakby przedmioty, na których się masz skupić. Kolejna rzecz, nauka o lejkach sprzedażowych. Lejki sprzedażowe, funnel, sales funnel, wpisz sobie gdzieś tam w Google, na YouTubie, ucz się, jak działają lejki sprzedażowe. Ja to tłumaczę wielokrotnie nawet tym samym osobom i nadal mają problem, żeby zrozumieć ten schemat, że najpierw ktoś Cię poznaje, później się zapisuje na listę mailingową, później ocieplasz relację na liście mailingowej, następnie wysyłasz po mailach, wysyłasz zaproszenie web-, na webinar, na webinarze robisz pierwszą sprzedaż, później wysyłasz maile, w których sprzedajesz, kończysz kampanię, produkt launche, wprowadzanie produktu na rynek, tworzenie produktów, to jest wszystko w obszarze lejków sprzedażowych i tak zwanych product launch. Musisz się osłuchać, jak czegoś jeszcze nie rozumiesz, osłuchuj się, słuchaj gdzieś tam na noc w podcasty, masz mnóstwo moich podcastów i materiałów wideo. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Na początku przynajmniej się osłuchuj, dzień po dniu będziesz w tym coraz lepszy. Szósta umiejętność to są umiejętności sprzedażowe. One są bardzo blisko copywritingu, ale wszystko, co zarobisz w swoim życiu, jest związane z umiejętnościami sprzedażowymi. Sprzedawcą się nie rodzisz, sprzedawcy stają się sprzedawcami, uczą się, jak sprzedawać. Psychologia wywierania wpływu. Czytaj książki o psychologii sprzedaży, o neuromarketingu, o tym, jak się sprzedaje, co wpływa na decyzje zakupowe, bo to będzie wpływało bezpośrednio na ilość Twoich pieniędzy. Jeżeli nauczysz się sprzedawać, nigdy już nie zaznasz biedy.
Więc ucz się sprzedaży. Sprzedaż jest B, sprzedaż jest śmierdząca dla wielu osób. Dlaczego tak sądzę? Dlatego, że wiele osób przychodzi mi na webinar i piszą: sprzedajesz jak garnki, to jest jak mango i te osoby myślą, że to jest obelga. Ja uwielbiam takie obelgi, bo ja wtedy dziękuję, bo ja wiem, że mango zarabiało potężne pieniądze, że te firmy potrafią zarabiać pieniądze i dla mnie jest to komplement. Ja się nie brzydzę sprzedaży, bo dzięki sprzedaży zrealizowałem większość swoich marzeń w swoim życiu i mam piękne życie. Więc sprzedaż da Ci tak naprawdę wszystko. Ucz się technik sprzedaży, N L P, wywierania wpływu, perswazji, czytaj o tym, kup sobie na ten temat dziesięć dwadzieścia książek i codziennie w ubikacji, gdziekolwiek, pod prysznicem, słuchaj, osłuchuj się. Masz moje dwieście dwadzieścia podcastów, wpisz sobie w jakiekolwiek narzędzie do podcastów Mirosław Skwarek i tam masz i techniki sprzedaży, i lejki sprzedażowe, maile, wszystko. Siódma rzecz, podstawy prowadzenia firmy. Podatki, jakie się płaci podatki. To jest niesamowita zgroza, że wiele osób mówi: wow, chcę zarabiać pieniądze, ale to czy trzeba założyć firmę? To zacznij od tego. Etat jest y, prosty. Idziesz sobie na etat i jakby się nie zastanawiasz, y, jaki płacisz ZUS, y, ile płacisz podatków, bo to wszystko jest po stronie pracodawcy, czyli właściciela firmy. Ale jeżeli chcesz prowadzić biznes, to po pierwsze, ja miałem wiele przykładów osób, które odkryły już prowadząc biznes, jakie się płaci podatki. Około czterdzieści procent, trzydzieści sześć do czterdziestu procent będziesz płacił podatków. Czyli musisz mieć świadomość, że prawie połowę pieniędzy w tym momencie będziesz oddawał państwu. Czy podatki będą coraz niższe? Nigdy w życiu. Będą coraz wyższe, dlatego że biurokracja zżera coraz większe zasoby. Mamy starzejące się społeczeństwo, będą za chwilę problemy w służbie zdrowia, będą wszędzie problemy i raczej politycy ze swoich pieniędzy tych pieniędzy nie, nie dadzą, więc ty jako przedsiębiorca będziesz musiał na to zapracować, więc podatki będą coraz wyższe, będą ukrywane w kosztach prądu i tak dalej, ale podatki będą coraz wyższe. Więc im wcześniej założysz firmę, tym zapłacisz ich mniej stosunkowo i musisz rozumieć, czym jest ZUS, czym się różni ZUS od podatku, co to jest V A T, kiedy przechodzisz na V A T, kiedy, kiedy zapłacisz podatek, kiedy płacisz podatek, co to są zwroty, co to jest danina solidarnościowa. Jak staniesz się milionerem, to wtedy będzie cios w twarz, bo będziesz jeszcze płacił od tego, że stałeś się milionerem, podatek solidarnościowy i daninę solidarnościową i wiele, wiele innych rzeczy. Dlaczego Ci o tym mówię? Dlatego, że to są podstawy podstaw i ośmieszysz się, jak będziesz musiał wystawić pierwszą fakturę, więc zacznij się tego uczyć. Znam wiele sytuacji, gdzie na przykład ktoś w danych do przelewu czy dane swojej firmy wpisywał na przykład dane urzędu skarbowego, więc dzieją się takie herezje i takie dziwne rzeczy. Kiedyś słyszałem, że ktoś mówił, że firmę się zakłada w O N Z.
Więc naprawdę podstawowe rzeczy i do czego zmierzam. Jeżeli nie rozumiesz podatków, jakie one są realnie, to po pierwszych jakichś tam swoich działaniach będziesz zdemotywowany, bo zrozumiesz, że oddajesz czterdzieści prawie procent państwu i nie będziesz do końca zadowolony ani ze służby zdrowia, ani z edukacji swoich dzieci i jak zrozumiesz, że czterdzieści procent oddajesz, to nie będzie cię to motywowało do pracy i lepiej zacząć budowanie firmy z taką świadomością, niż zacząć ją rozkręcać i później dostać taką, taki kijek z szprychy. Więc ucz się tego, bo to są podstawy podstaw. Kolejna rzecz, ósma, to są podstawy prawa prowadzenia biznesu, prawo autorskie, kwestie związane, nie wiem, z twoją branżą, kwestie zdrowotne. Na przykład, czego nie możesz obiecywać, jeżeli masz produkty zdrowotne. Ostatnio była sprawa pewnej osoby, która prawdopodobnie trafi do więzienia, bo komuś obiecał, że jakiś suplement na przykład coś leczy, a nie możesz tego mówić. Musisz chociaż znać podstawy prawa w tym, czym się poruszasz. Musisz mieć już teraz swojego prawnika, który będzie ci pomagał. Ludzie, część ludzi, jak coś sprzedasz, część ludzi ci napisze, przepraszam, panie Mirku, nie doszedł do mnie kurs. Często na przykład te wiadomości po zakupie nie będą trafiały do ludzi z różnych powodów. Ktoś kupuje z jednego maila, a w PayPalu ma innego maila i napisze ci, jedna osoba napisze, panie Mirku, Jacku, Wojtku, nie dostałem materiałów, ale inna osoba ci napisze, idę na policję, złodzieju, oszuście. I teraz, jeżeli nie znasz się na prawie, nie masz prawnika, to pierwsze takie ciosy, przecież ty się przestraszysz i będzie po firmie. Więc musisz mieć prawnika, który ze spokojną głową ci powie, tu robimy tak i tak. Więc poszukaj sobie kancelarii od RODO, yy, osób, które ci pomogą w prowadzeniu firmy. Wpisz w Google stworzenie regulaminu sklepu. Zapytaj się tej firmy, czy nie mogą ci, nie wiem, robić audytu, czy nie mogą być takim wsparciem. Poszukaj sobie wsparcia prawnego kancelarii, która będzie po, przy abonamencie. To są najlepiej zainwestowane pieniądze, bo kupujesz spokój. Dziewiąta rzecz, której warto się nauczyć, to jest płatna reklama. O ile zasięgi te social mediowe i tak dalej będą Ci dawały jakieś podstawy i początki, to prawdziwą skalę biznesu robisz wtedy, kiedy reinwestujesz pieniądze w reklamę. Czyli to, co zarobisz, wydajesz w, w reklamę, bo wtedy rozpędzasz swój biznes. Więc podstawy ustawienia reklamy. Oczywiście większość z tych rzeczy możesz później zlecać, to już będzie Twoja decyzja, ale jak nie znasz podstaw, to będą Ci te firmy robiły w konia przez wiele, wiele lat. Znam mnóstwo osób, moich klientów, klientek, którzy do tej pory płacą potężny podatek od niewiedzy, bo tak różne firmy, różne agencje po prostu robią je w trąbę. Pamiętaj, że zasada jest prosta. Jeżeli nie masz kontroli i nie znasz się na pewnych rzeczach, to zawsze jest zasada taka. Jak najmniej pracy, jak największa faktura. I ta gra w taki sposób wygląda. Jeżeli ktoś chce zarobić, ma agencję i tak dalej, no to większość z tych agencji działa na zasadzie jak najmniej pracy, jakiś tam senior i jak najwyższa faktura i jeszcze na, powiedzmy, umowa na dwa lata, jakieś tam S E O, inne rzeczy. Jak tego nie rozumiesz, nie masz podstaw, nie masz prawnika, to bardzo szybko Twoje jakiekolwiek oszczędności znikną. Jeżeli nie znasz biznesu i, za, i wejdziesz w biznes ze swoimi oszczędnościami i nie masz wiedzy, to jesteś jak dziecko, które wchodzi grać w pokera z wyjadaczami, tracisz wszystkie pieniądze w pierwszej grze. Więc naucz się reklamy płatnej, bo reklama płatna będzie Ci rozwijała biznes. Jak już zrozumiesz, możesz wtedy komuś to zlecać. I dziesiąta rzecz, zrozumienie social mediów, jak działają, na czym polegają zasięgi, po co Ci zasięgi. Na przykład po to, że jak ludzie nie wiedzą, że istniejesz, to jak masz mieć przewagę, jak masz mieć klientów. Więc naucz się budowania wizerunku, podstaw P R, na przykład pewne rzeczy, jakie rzeczy nie warto mówić, jakie rzeczy uderzą w Twój wizerunek. Mam przykład osoby, która sprzedaje nieruchomości w Hiszpanii. Taki pan, który wydawał się sympatyczny, po czym nagrał TikToka, w którym wyśmiewa się z jakichś tam pań, które, czyli śmieje się z konkurencji publicznie, czego nie możemy robić, bo wtedy uderza to w twój takie podstawy P R, czyli budowania wizerunku, i mówi, że na przykład one tam powiedzmy za usługi seksualne, że jak ktoś proponuje niby zakup mieszkania, no jakiś taki bardzo brudny temat, który uderzył w kobiety ogólnie. I ta osoba nie powinna na poziomie profesjonalnym takich rzeczy opowiadać, bo wtedy nie chce iść do agenta nieruchomości, który opowiada o mm, takich dziwnych czynach, bo myślę, że jest profesjonalistą, i po drugie nie chcę do kogoś, kto mówi źle o konkurencji, bo wiem, że jak ja wyjdę, będzie o mnie, o mnie mówił źle. Więc takie dwie podstawowe rzeczy, prosty przykład, który powoduje, że już nikt od Ciebie nie będzie kupował, bo zrobisz kilka prostych, banalnych wpadek. Więc poczytaj sobie książki o budowaniu wizerunku, o podstawach P R, budowania właśnie wizerunku w sieci, w internecie, jak działają algorytmy. Masz moich kilka książek, tutaj zresztą mam o TikToku, czyli skuteczny marketing na TikToku, jest książka Magia Instagrama i tutaj się nauczysz działania social mediów. I myślę, że dodałbym jeszcze jedenasty punkt, czyli ucz się działania sztucznej inteligencji, automatyzacji, żeby nie robić wszystkiego samodzielnie. Napisz jeszcze w komentarzu, jaki, jaką Ty widzisz kompetencję, która jest niezbędna do zarabiania w internecie, i obserwuj mój kanał. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć.